Ach, no jest to bardzo ciężki teren. Czasem nawet widać w meczach domowych, że też zawodnicy grudziądzcy mają problem, więc nie jest łatwo. No, z mojej strony robiłem co mogłem, gdzieś po, po trzech biegach czy czterech zmieniłem motocykl, ten drugi zachowywał się lepiej, też wprowadzaliśmy tam korekty i, i, i to wyglądało lepiej. Więc no, jak na mnie i moje ostatnie <laughs> wyniki w Grudziądzu gdzieś z poprzednich lat z P G Ekstraligi, no to jest to dobry wynik. Wiadomo, szło wyciągnąć więcej. Też żałuję tego biegu, biegu czternastego, bo tam Wadim się ruszył i to mnie trochę zdekoncentrowało, bo jak się skupiasz na, na zamku, jedziesz z drugiego pola, no to zawodnik gdzieś z pierwszego się ruszy, to nawet jakby mucha przeleciała, to może cię zdekoncentrować, więc z tego też spóźniony start, ale no byli po prostu e, zawodnicy z Grudziądza lepsi. Ja też w stu procentach nie jechałem super dobrze, tak powinno się na tym torze, też mnie Wadim w dwunastym biegu na ostatnim kółku wyprzedził, więc e, też robiłem dużo błędów e, jak na jedne zawody, więc no jest dużo do poprawy, jeśli chodzi, jeśli chodzi gdzieś tam o moją jazdę i też e, o przyszłość, o grudziądzki tor, bo, no bo jest to specyficzny obiekt, ale e, każdy ma równe szanse, więc trzeba wyciągać wnioski i na przyszłość być tu po prostu e, lepszym ogniwem.
O to chciałem cię zapytać, bo w piątek mówiłeś, że być może odczarowałeś już ten tor w Ekstralidze U dwadzieścia cztery, ale czy dziś po kolejnym meczu możesz powiedzieć, znam już ten tor, wiem jak już tutaj następnym razem przyjedziesz, jak jechać, czy to dalej będzie tor zagadka?
Na pewno jestem mądrzejszy o dzisiejsze zawody, ale <laughs> w stu procentach wszystkiego nie wiem o tym torze, więc no tak jak wspomniałem, to jest cenna lekcja dla mnie. E, niestety przegrywamy, ale też jesteśmy osłabieni. Ale też nie ma co się tłumaczyć, no Grudziądz był po prostu lepszy i, i, i sportowo byli lepsi, szybsi, jechali lepiej, startowali lepiej, więc to tu nie ma co tam gdzieś szukać winowajcy, tylko no gdzieś my jako drużyna e, byliśmy gorsi, ale też takie mecze się zdarzają, wiedzieliśmy o co jedziemy, skupiamy się na dalszych meczach, bo, bo jeszcze tam gdzieś wszystko jest w grze, więc trzeba, że tak powiem, spiąć cztery litery i walczyć do końca.